Kolejna akcja pogromców bazgrołów. Tym razem jesteśmy tutaj na ścianie, gdzie powstanie falubazowy mural. Jest to akcja, którą robimy razem z naszym klubem, z naszym falubazem. Zawodnicy pokażą, że też są przeciwko bazgraniu w naszym mieście i być może młodzi ludzie, którzy na przykład robili ten bazgroł, zobaczą, jak Patryk Dudek czy jak Pepe zamalowuje ten bazgroł, może im się zrobi chociaż trochę wstyd, a na pewno nie będą więcej bazgrać. Więc fajna akcja. Dzisiaj malujemy tą ścianę tylko na biało, a za tydzień, za dwa tygodnie powstanie tutaj fajny falubazowy mural.
Dobry event, tym bardziej, że jeśli chodzi o murale, to są coraz ładniejsze w naszym mieście, eee, bo te niektóre bazgroły, co są, co nie wiadomo, co jest napisane, to one się dobrze nie prezentują, więc myślę, że ta akcja jest bardzo wskazana. Eee, myślę, że trzeba głośniej o tym wspominać, bo mamy parę ścian do wykorzystania w mieście i jak najbardziej myślę, że to jest coś ładnego powstanie. W sumie wracam do roboty, bo mnie wyciągnęliście ze ścianki. Do zobaczenia później.
My jako Falubaz Zielona Góra uważamy, że każda akcja, która może pomóc naszemu miastu odświeżyć się, upiękniać, jest jak najbardziej pożądana i zachęcamy wszystkich, dołączcie do Stelmet Falubazu i działajmy razem dla Zielonej Góry. Dzięki.
Malujemy mural, jak widać za mną, i zachęcam wszystkich, żeby, e, żeby wszyscy brali udział w takich akcjach i, i razem fajnie odnowić Zieloną Górę.
No bardzo zachęcam wszystkich do akcji zamal- zamalowywania gryzmołów, bo nie wygląda to estetycznie, szpeci ładne miasto.
Zachęcam ludzi, żeby brali właśnie udział w malowaniu, e, znaczy się zakrywaniu się właściwie tych wszystkich bazgrołów na ścianach. Zajmie to tylko pięć minut, a jest to korzystne dla każdego miasta tak naprawdę.